Cześć, witam w moim następnym filmie na moim kanale. A w dzisiejszym filmiku pokażę Wam nowe nabytki. Kupiłem sobie nowe dwa króliki do hodowli i za chwilkę Wam je pokażę. Mi się strasznie podobają. I w sumie kupiłem je jakoś, nie wiem, przyjechałem do domu niecałą godzinę temu z nimi, a kupiłem je blisko siebie na po prostu na czym? Na giełdzie. No to co? Zostawcie łapkę w górę, subika razem ze dzwoneczkiem. No i lecę Wam pokazać nowe nabytki. Jeszcze tylko tak powiem, że jak tutaj przyszedłem do środka, to króliki jako zaczęły strasznie wariować. Tak jakby były szczęśliwe. Nie wiem, może wyczuły, że jacyś nowi koledzy do rodziny przybyły. Może, może. Dobra, lecę wam to pokazać. No i tu jest pierwszy nowy nabytek. Wiedeński szary. Czemu nie wiedeński szary? Dlatego, że jak tam przyjechałem, ogólnie królików było mało. I nie było zbyt ciekawego wyboru. No i te wiednie szare i niebieskie jeszcze były. Były chyba najciekawszymi królikami, jakie tam były. Były też WJS, ale one były jeszcze młode, nie były wybarwione. Były też bosy, ale już tak średnio mi się Belgii podobają. Były też OSC. Myślałem nad nimi, a stwierdziłem, że nie. Może kiedy indziej. No i padło na wiedeńskie szare. Tu jest samiczka. Ona jest z lutego. Tak więc już dość taka fajna i bardzo ładna jest. Taka, jaka powinna być, no. Za chwilkę wam pokażę ją na półce, tak bardziej okazale, a później pokażę wam do niej partnera. No i tak się samiczka prezentuje na półce. Mają również tatuaże. A przepraszam, to jest chyba styczeń, a samczyk był z lutego, jakoś na opak, tak? Jak dobrze się nie mylę. No chyba tak. Już nie pamiętam za bardzo tych tatuaży. Jak to tam wyglądało. No jeszcze się trochę samiczka boi. Widać. Trochę zestresowana jest. Ale dać parę dni do przyzwyczajenia się, później do zakotu. Co nie? Ładna jesteś. Była jeszcze jej siostra, ale siostra była trochę mniejsza a ta mi się bardziej mi się podobała. Taki lepszy ten szary też właśnie ta ma od swojej siostry. No. To co, ja daję do klatki i pokażę jej samca, bo samiec jest naprawdę po prostu zajebisty. No i tu jest samczyk.
Jest naprawdę zarąbisty. Mi się strasznie podoba jego głowa. Taka bardzo szeroka. Teraz tak akurat aż tak siedzi. O, ale to widać, że no głowa konkret. I tu ten tatuaż. I ten drugi. I tak, to jest dwójka, czyli on jest z lutego, a samiczka jest ze stycznia. No ale sam jest konkretny, no. Taki fajny, taki basior. A tutaj, że ci fotę strzelę, bo od samiczki mam, a od siebie jeszcze nie. No, fota strzelona. Wiadomo, króliki się trochę boją. A teraz się chyba na mnie obraziłeś. Sam naprawdę jest dowalony. No co, daję im teraz chwilę odpoczynku, spokoju. Niech się tam zaklimatyzują. Bo ogólnie tutaj komora od samczyka, on jest tutaj na dole. Samiczka jest u góry, tu są wiednie białe, a tutaj jest komora samczyka, której nie było nic. Nie było paśnika, nie było karmidła, poidła nie było. Teraz to założyłem. Progu jeszcze nie ma. Jutro po robocie jak wrócę, to zrobię próg, żeby ta słoma nie wlatywała. No i też nie ma żadnej gumy. No tu też nie ma. Na razie się jakoś tak się poradzi, a potem się zobaczy dalej, coś się ogarnie i załatwi. Dobra, idę po samczyka i daję go do środka. No to co? Mam wiednie białe, mam wiednie szare. Teraz zostały tylko niebieskie i niebiesko-szare. Niebiesko-szare są naprawdę super. Bardzo mi się podobają niebiesko-szare. Ale raczej chyba ich nie ma tak dużo. No. No, teraz taki ciekawszy, bardziej odważny w klatce niż na półce. Trzeba im wodę nalać, bo już te poidełka teraz też umyłem. Teraz tylko nalać wody i wszystko gra. No a później wiadomo, sianko dać i dać im spokój do zaklimatyzowania się. Co, samczyk? Zajebisty jesteś. To co, piszcie w komentarzach, czy króliki wam się podobają. No i czy ogólnie film wam też się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika razem ze dzwoneczkiem. Do kolejnego filmu, trzymajcie się, no i cześć.